Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek, wraz ze mną dzisiaj jest Wiktoria, Tofiki oraz Roxy,
Hejo.
Roxana pierwszy raz na kanale.
czyli Glencu.
<laughs> Nie! Roxy, umawialiśmy się na Roxy, jestem Roxy. Ty piaro.
<laughs> Dzisiaj ugryź, poliż, powąchaj, czyli znana seria, która miała miejsce już jakiś czas temu na moim kanale. Dzisiaj robimy reaktywację.
Ja się boję, błagam, nie chcę się pożygać.
Nie, nie spoko, jak coś będę ci trzymała włosy.
Okej.
Ja wiedziałem, co dzisiaj Glencu planuje nagrywać. Wbijajcie na jego kanał, by zobaczyć, o co chodzi, dlaczego i tak dalej.
Dlaczego?
Subskrybujcie ten kanał, by na bieżąco. Filmy są codziennie o 17:00. Na kanałach Roxy, czyli Glenca, czy też Tofiki, Marka Szumiego również są, więc linki są w opisie. Okej, zobaczmy, jaka jest pierwsza nasza potrawa. Pam! Kawior!
Kawior!
Kawior.
Roxy. Dobrze, coś tam masz.
Mam, ja już wylosowałem.
Dobra, Wixa. I mi zostało ugryź!
Palisz?
Powąchaj!
Opisz walory zapachu. Pachnie rybą?
Pachnie rybą.
O, zapach ryby.
Tak, bardzo.
Ja nie lubię, tak samo jak Glencu, akurat to się urodziliśmy z tym samym.
Dobra. Najgorsze jest to, że lizanie kawioru skończy się prawie tym samym, co u mnie, czyli gryzieniem. Ej, macie jakąś miskę? Dajcie proszę miskę. <laughs> Nawet 3 miski się przydadzą, bo każdy będzie swoje musiał.
Połknął!
Połknęłam.
<laughs> Jezu! Ratuj! <laughs> Ugryź, czyli trzeba przemielić.
Wystarczy o tym nie myśleć. Było dużo ananasa wcześniej chyba.
Ja zwariuję, nie mów takich rzeczy!
Jest?
Nie dam, nawet już połknę.
Co?
Ale jakaś skórka przeszła. Nie smakowało mi. Już coś dziwnie pachnie.
Nie, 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 nie!
<laughs>
Nie ma szans!
Kurze serca.
O, nie podoba mi się to i ja nie chcę mieć tutaj poliż, ani ugryź, ani powąchaj.
Obrzydlistwo!
W trakcie całego filmu raz można zrobić pas. Przygotujcie sobie ten, na spluję rzeczy.
Mis.
Ugryź!
Polisz?
Ja mam jak?
Powąchaj!
Znów? Jaki? Niesamowite.
Remek cały czas ma klątwę ugryź.
No, to dalej działa.
Ha!
To nawet po 2 latach dalej działa. Mam klątwę ugryź, to jest sporąbane. O, surowe serce.
U!
<laughs> Chyba z języka.
To jest kawał mięsa, nie wstydzi się chyba polizać kawałka mięsa. A. To nie ma smaku w ogóle, nie przyprawione.
A czemu ci oczy łzawią?
Bo płaczę. Nie ma smaku.
Ja coś czuję, że będę miał dramat.
Oj, wyleciało.
A liczy się czy nie? Liczy się, nie?
Liczy, liczy.
Liczy się, super, fajnie.
O, chyba.
Ja chcę to zobaczyć na własne oczy. To jest cynamon.
Okej. No co jest? Ugryź! Dlaczego?
Polisz.
Powąchaj!
Naprawdę? 3 razy z rzędu to samo.
Ty masz powąchać.
No, powąchać czy polisz?
Powąchać.
A, ty masz polisz?
Powąchać, ja mam polisz.
Okej, czyli się...
Jezu, to jest cudowny, cudowny zapach.
Okej, sorry, to się zmieniło.
O Jezu, ale prezenty, dzieciątko.
Ty miałeś polizać, nie wąchać.
Powąchaj.
A, przepraszam, już mi się wszystko pomieszało, <laughs> wybacz.
Lizać to ja wiesz.
Tylko pamiętaj, nie oddychaj przez buzię jak...
Nie oddaję, bo...
Wiem, jak odetchnę, to będzie problem.
Oj, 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 coś ci się... Musisz dojeść, bo ci... Nie, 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 nie. Dojeść, nie, nie, nie. Remek, Remek, musisz, chcesz urosnąć?
Ja się boję, że on ci dusi.
Ja się dusiłem przez chwilkę.
Ale tu, dubbing. Smakuje mi bardzo, jest cudowne. Robi kakao.
To jest naprawdę głupi challenge.
On robi kakao w tym momencie tam.
O Boże.
O.
Ta-tarara!
O, pączek!
Pączek!
Wow, patrz, to jest pączek z dupką!
Nie dali do niego czegoś?
Jak będę miał znów ugryźć, to wychodzę.
Obyś miał ugryźć, kotku. Miałeś ugryźć?
No nie wyszedłem.
Cieszę się.
POLIŻ!
Powąchaj! Tu czuję lukierek, ale teraz powącham dupkę.
Ale trzeba przekroić w pół. Możemy prosić o nóż, kochani? Jest dupka czymś nabita.
O, była nabita, porządnie.
Tomek, ja to muszę ugryźć.
Okej, coś tu jest ewidentnie nie tak.
Chłopie, to marmolada, nie?
Ja poliżę... <laughs> Ale wali.
Sos rybny pewnie, albo jakiś... Ja patrzę na ciebie, ja nie chcę na ciebie patrzeć w tym momencie.
<coughs> Bardzo ostre, bardzo ostre. A nie wiem, co to jest w ogóle. O, ostre, ostre.
Albo octowego?
Ostre, ostre.
<laughs>
Ocet! <laughs> Ocet! To będzie ocet!
Tak?
To będzie chyba ocet, zidentyfikowałem. Możesz tam wypluć. Tylko musisz pomielić troszkę. <laughs> Tam masz ten. <laughs>
To jest ostre i ocet?
Ocet to jest, nie?
To jest miks? To jest mieszany?
Co to jest? Tabasco. Tabasco! Uwaga!
Nie!
Ja nienawidzę rybnych rzeczy, tak jak Glencu.
Ła! Ale śmierdzi już, chyba przeleżał trochę. Obyś miała ugryźć, Roxy.
Nie mam.
Powąchaj. POLIŻ. Ugryź!
No ręka jak młotek, no to co?
To nie wygląda za dobrze. <laughs> Ale masz przesrane. Skipujesz czy nie?
Co ty skipujesz?
Nie skipujesz?
Skipping to ja mogę zrobić skippinga zaraz, mam dobra.
Można raz przeskipować. Ej, z bliska nawet.
Z bliska nawet...
O! O Boże, z mózg?
No jest mięsko.
Elon chyba. <laughs> To wygląda jak makaron.
No konkretnie, konkretnie, nie oszukuj. Pogryź, pogryź.
No, nie złe. Mógłbym to pokryć teraz.
Ale ja nie wiem, co to jest.
Serio? Boję się otwierać.
Ja też się boję, Britney. Banany!
Okej, to jest podchwytliwe.
Banany w czymś okropnym. To jest tak zwana zupa bananowa.
To jest podchwytliwe. Ugryź!
Powąchaj!
Czemu ja mam tak często ugryźć? To jakiś fatum. Ej, skoro nie muszę wąchać, to ja zatykam nos, bo to <clears throat> już mi dużo.
O Jezu. Ej, to ja mogę też zatkać nosek?
To chyba jest sos rybny albo coś takiego.
Sos rybny! Już mi łezki poleciały.
Ty, Roxy, lubisz rybki, nie?
Ja jest dobrze, ja zatykam nosek, bo nie muszę wąchać, więc robię tak.
Pu!
Z jaką gracją włosa są.
Pu!
Raz, dwa, trzy! Ha! Ha!
Oj, ale szybko poszło.
Ale mnie cofło.
Fuj, chłopaki!
A, jak tylko kubki smakowe to poczuły, od razu był odwrót.
Pa, pa, pa.
To jest czymś nasączone, no. To nie jest tak.
Cytryna! Losujemy, choć cytryna wydaje się być trochę podejrzana.
Nie!
Powąchaj!
POLIŻ! Zdradź nam, czy tam coś ten tego jest.
Cytryna po prostu czuję, ale no czuję cytrynę tylko w sumie.
Ciekawe, czy nie jest czymś nasączona. Już mam ślinotok. Zawsze jak mam styczność z cytryną bezpośrednią, taką jak teraz, to już mi się ślinotok robi w kubkach smakowych.
Tak, bo twój organizm czuje wódkę już.
Nie! Uwaga, liżę. Cytryna, zwykła cytryna.
Nie wierzę ci.
Ten właśnie lizałem ten, ale spoko. <laughs>
Trzymaj włosy, no, trzymaj włosy.
No to jest zaliczone, nie musisz się już bardziej starać. <laughs> Lecimy z kolejnym daniem.
Nie!
Papryka!
O, w mordę
Papryka
Nie, już ostre
kopany.
paprykowa!
było!
Papryka, papryka.
Błagam, żeby nie było ugryź.
Nie!
Dobrze! Powąchaj! To jest ostra papryka.
Nie, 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 bo mi jest niedobrze, ja zwymiotuję, naprawdę.
No, bardzo ostra jest. Możesz skipnąć, przypominam. Jeszcze nikt z nas nie skipnął.
Ale coś jeszcze będzie okropnego.
Ja się dziwię, że ty na krabie nie skipnąłeś. Bardzo ostra.
Remek bierze zwykłą paprykę.
<laughs>
Bardzo ostro, według mojej opinii. Pesteczka mi wleciała jeszcze. Piekielna ostrość. Jak liżecie ostre, nie przełykajcie śliny.
Czemu sobie nie skipniesz, jak tak się boisz ostrego?
Dzwoni na policję. Boję się.
Boję się oddychać.
Jakby tu był Marek, to Marek pewnie by zabrał tą papryczkę i zrobił tak. To nie jest ostre w ogóle. To nie jest ostre. Nagrałeś to?
<laughs> Roxy, zadziwiasz mnie.
Podnoś to, proszę.
Dobra!
Nie.
Olej z pierwszego tłoczenia. Wiki, powiedz, co to jest, bo chciałbym wiedzieć.
To jest coś balsamiczny ocet, czy coś takiego?
Balsam na twarz, mam nadzieję. Masz? Ja dla Wiki jeszcze robię?
Dziękuję ci, kochana. No, możemy ci podziękować ogólnie, Glencu.
Dzięki.
Ja chcę tamtą.
<laughs>
Ta dla Wiki była moja. Oszukali mnie.
Ocet balsamiczny.
Co?
Co, powtórz?
Żeby rozróżnić ugryź od poliż teraz, to ja po prostu położę łyżeczkę.
Okej, a ja to wypiję, no.
Jakbym starego wina się napił. Zapach jest przerąbany, ale nie ma dramatu, Wika.
Nienawidzę tego.
Ja nie wierzę.
Ty pijesz ocet?
Stare wino, no. Stary.
Co jest? Przestań już nią sranie! Czemu ty się tego napiłeś?
Au. Ej, to nie jest złe, naprawdę.
Znaczy ja też uważam, że nie jest to złe, ale dlaczego się tego napiłeś?
To jest, no, nie wiem.
Jest jaki hardkorowiec, ja pierdzielę.
Nie wiem, jakby on chce pokazać, że my wiesz, go nie jesteśmy słabi po prostu, tyle.
Jesteś nienormalny. No chyba tak. Jesteś nienormalny.
Oj.
To jest już zamoczone, a ja nienawidzę sera pleśniowego, fuj.
Ja też nie lubię serów. Tych takich śmierdzących.
Ja w ogóle nie lubię.
Mieliśmy stare wino, teraz mamy stary ser.
Powiem tak, wydaje mi się, że coś tu jest nie tak. Ugryź!
Polisz! Jaką barwę? Jakie ten... Wiesz. Oj, chyba co niedobre.
Nienawidzę serów pleśniowych, wali jak ser pleśniowy.
Tak?
Wow. No, taki ser nie najgorszy.
Tak?
Też nie lubię serów pleśniowych. Znaczy, ja aż tak boję.
Pocieszyłeś mnie. Ale dupcy.
Ja nie rozumiem jedzenia, no to jest spleśniałe jedzenie, tak?
Chyba tak.
I jak ci smakuje?
Rozpłynął mi się już w ustach.
O, taki cudowny był.
O.
Nie lubię, nie lubię. Połknąłem.
<laughs> Ale szanujesz.
O, mam gęsią skórkę, patrz jaką mam gęsią skórkę. Patrz, ale serio. Widzisz to?
Widzisz to? Widzisz, widzisz mnie?
O, ale mi chuchłeś! Fuj!
Masz to nagrane?
O, otwórz to, ja się nie wstydzę tego. Co?
Skipuję, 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 skipuję.
<laughs> Ja też skipuję!
Co to jest?
Skipuję, nie ma.
Racica!
Aaaa! Dobra, dawaj go.